Rozmawiamy z kapitanem reprezentacji Polski i po pierwszym meczu sparingowym z Turcją powiedziałaś, że poczułaś się troszkę, jakbyś debiutowała. A jak się czułaś po 4 latach, wracając do Mistrzostwa Europy?
Jezu, nie myślałam pod tym względem dzisiaj, natomiast wiedziałam, że po dłuższym czasie gram oficjalny mecz taki na imprezie, natomiast czułam się dobrze, chciałam po prostu wejść jak najlepiej w ten turniej razem z dziewczynami. Wiadomo, że te pierwsze mecze też się różnie mogą się potoczyć, natomiast myślę, że oprócz tego pierwszego seta raczej kontrolowałyśmy. Ten pierwszy set to był raczej na takiej zasadzie, żeby wyczuć przeciwniczki, wyczuć też boisko i wszystko, jak też emocje. Także udało się to i trzeba być zadowolonym, jak ten mecz się skończył.
Można powiedzieć, że najtrudniejszy pierwszy krok w waszym przypadku właśnie był ten pierwszy set, początek, ale ten mecz też pokazał taką głębię składu, to co powtarzaliśmy też dosyć często w trakcie tego sezonu, bo dziewczyny wchodzące z kwadratu dodawały te pozytywne emocje, ale też w elementach prezentowały się bardzo dobrze.
O tak, myślę, że już w pierwszym meczu pokazałyśmy trenerowi wszystkie, że ma na kogo liczyć, może stawiać na każdą z nas i to jest, wydaje mi się, nasza wielka siła. Także to jest też super, że praktycznie wszystkie dotknęły dzisiaj boiska. No i nic, i teraz mamy chwileczkę odpoczynku, ale myślę, że to raczej poświęcimy na jakąś siłownię jutro, czy też trening i później zaczynamy troszeczkę maraton, ale wiem, że będziemy przygotowane.
No i pytanie, czy będziecie rozpatrywać, bardzo analizować ten mecz, czy jednak to spotkanie już zamykacie, to jest pewien etap, który rozpoczął się, zakończył się, a teraz już tylko misja Węgry, później Serbia i tak dalej, i tak dalej.
Ja myślę, że możemy już go zamknąć i teraz skupić się na kolejnym przeciwniku, na Węgierkach. I wydaje mi się, że tak to musi funkcjonować, nie ma tutaj to rozpamiętywać. Na pewno kilka rzeczy jest do poprawy, ale to wydaje mi się, że też wyjdzie i czy jutro na treningu, czy od razu na meczu. Jest to długi turniej, taka jest tego formuła, także mam nadzieję, że po prostu będziemy się rozkręcały i ten dzisiejszy mecz to było tylko początek i w cudzysłowie taka mała rozgrzewka.
Tak słyszałam, że to jest idealna rozgrzewka przed tym, co czeka was w najbliższych dniach, że taki mecz był właśnie potrzebny na otwarcie tego mistrzowskiego turnieju. Jak się do tego odniesiesz?
Tak, uważam, że Słowenia był to nasz najlepszy przeciwnik właśnie na sam początek mistrzostw, żeby tak spokojnie wejść. Wiadomo, nie jest to drużyna ze światowej czołówki, więc myślę, że tak na spokojnie to było takie dobre przetarcie przed kolejnymi naprawdę bardzo ciężkimi meczami.
Gdybyś miała wskazać to, co najbardziej funkcjonowało, co działało na plus w tym spotkaniu, to byłoby to?
Myślę, że atak. Miałyśmy dzisiaj bardzo dobrze dysponowane dziewczyny, wszystkie tak naprawdę, więc myślę, że w tym elemencie na pewno zrobiłyśmy dużo dobrego.
Była gorąca atmosfera za sprawą polskich kibiców, ale nie tylko.
No ja miałam wrażenie, że w ogóle gram w Polsce, wszędzie flagi biało-czerwone, dużo ludzi krzyczących Polska, więc ja nie widziałam chyba nikogo innego z innego państwa, bodajże ewentualnie pojedyncze osoby, więc ja się czułam świetnie i mam nadzieję, że kibice będą dalej nas wspierać, za co im bardzo dziękujemy też.
Teraz przed wami dzień niemeczowy. Na pewno znajdzie się czas na regenerację i spotkanie przeciwko Węgierkom. Zdążyłyście już gdzieś tutaj popracować, może przyjrzeć się temu, jak wygląda ten zespół, zespół, którego sztab dobrze na pewno kojarzymy.
Tak, kojarzymy, ale my skupiamy się na najbliższym przeciwniku, jakim była właśnie Słowenia, gdzie opracowałyśmy tylko ten zespół. No i myślę, że od jutra przyjdzie czas na Węgry, na kolejną drużynę i tak dzień po dniu i nie wybiegamy po prostu w przyszłość.
Najlepszy sposób na rozpoczęcie, takie otwarcie, spokojne, chociaż ten początek może był nieco nerwowy, ale w trzech setach zamknięcie tego meczu ze Słowenią chyba lepiej nie mogłyście sobie wyobrazić.
Tak, wiadomo, jest jeszcze kilka rzeczy do poprawy. Gdzieś tam pierwszy mecz na takich mistrzostwach rządzi się swoimi prawami, więc gdzieś tam na początku trochę nerwówki, stresu było, natomiast bardzo szybko to zeszło, bo gdzieś tam znalazłyśmy swój rytm już praktycznie w połowie pierwszego seta, więc dobrze, że tak się skończyło. Cieszymy nas wynik 3-0, bo wiadomo, że ten turniej jest długi i trzeba jak najlepiej regenerować i odpoczywać, więc ten wynik jest dla nas najbardziej zadowalający.
Trochę dzisiaj musiałaś popracować, tych piłek popodbijać w obronie.
Zawsze coś się znajdzie.
Przechodzimy powoli do tego meczu z Węgierkami. Oczywiście dzień bez meczu będzie poświęcony przygotowaniom, ale my pewnie jeszcze wybiegamy też w przyszłość i do tego meczu z Serbią. Jest step by step, czy jednak przygotowania pod ten kolejny, pod Serbię?
Nie, nie, tutaj jest mecz za meczem, nie myślimy aż tak daleko. Staramy się, tak jak powiedziałaś, step by step, mecz po meczu, spokojnie, bez żadnej wewnętrznej dodatkowej presji, więc nam ten sposób prowadzenia bardzo się podoba, więc no tak zostało, tak się przyjęło i nie, gdzieś tam nie przemy aż tak bardzo w przyszłość.
To jeszcze dopytam o tę atmosferę na spotkaniu, bo sporo Polaków zameldowało się w hali i taki doping, no można było się poczuć jak gdzieś w hali u nas.
Tak, dokładnie. Pierwsze co weszłam na halę, to powiedziałam, że gramy u siebie, bo jak zwykle nasi kibice byli bardzo głośno, niezawodni jak zawsze. Atmosfera była gorąca, dosłownie w przenośni.
Tak, temperatura jest bardzo wysoka, ale mamy nadzieję, że atmosfera będzie gorąca, głównie za sprawą waszych kolejnych meczów. Bardzo dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.